A, tak to było, chodziłem na dworcu najarany, teraz na mieście jestem znany. Tak to było, chodziłem na dworcu najarany, teraz na mieście jestem znany.
Hej mała, my name is Kali and you? Hey, hey, hej mała, my name is Kali and you? Hej mała, my name is Kali and you?
Who are you talking to right now?
To idź mi stąd, idź mi stąd, to idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd, to idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd.
Jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd, idź mi stąd. Jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd, idź mi stąd.
Idź mi stąd, jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd. Tak to było, zabiorę tam, gdzie świat jeszcze nie był. Przyniosę tobie pełną pakę kwiat. Tak, za kilkanaście lat mnie usłyszy cały świat.
Jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd.
Płyniemy razem rejsem, ona leży w łóżku, na mój widok zapatrzona jest.
Całujemy się i razem
jesteśmy na plaży Surfside Beach. Tak.
Jesteśmy na plaży Surfside Beach. Surfside Beach.
Surfside Beach. Jesteśmy na plaży.
Jesteśmy na plaży Surfside Beach. Surfside Beach.
Jak ona się patrzy na wygląd, jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd, idź mi stąd.
Jak ona się patrzy na wygląd, to idź mi stąd, idź mi stąd.
A, tą naszą wspólną miłość nie myślę teraz, bo ta była przeszłość, nie była za ciekawa. Kali, Kali, and you? Hej mała, my name is Kali, and you? Hej mała, my name is Kali, and you? Hej mała, my name is Kali, and you? Podchodzi goryl, mówię fuck you. Ej, leżymy wieczorem, patrzymy się na gwiazdy, nasze marzenia może się spełnią. Jak wlecę, jak wlecę do protogwiazdy. Jesteśmy w Miami na plaży.
Jesteśmy na plaży Surfside Beach.
To
Surfside Beach. Jesteśmy na plaży Surfside Beach.
To
Surfside Beach.
Jesteśmy w Miami na plaży.